To są prace, które tworzyłem w przeciągu dwudziestu pięciu lat. Jest to synteza formy tak naprawdę i, i one opisują pewien cykl, pewien, pewien dokument działań, poszukiwań, definicji form najwyższych, najpiękniejszych, a zaraz najbardziej prostych. Ja tak stworzyłem swoje prace, że one tworzą takie również wrażenie, jakby były w technice trzy, trzydymensyonalnej tworzone, ale jest to tylko upodobnienie, ponieważ powstawały naprawdę tylko narzędziami tradycyjnymi, a przez to właśnie efekt, przez te warstwy, które tutaj są nakładane, jest taki właśnie niebywały i niejednokrotnie widz ma wrażenie, że spotyka się z taką iluzją, że musi dotknąć i zbadać, jak daleko ta warstwa faktycznie sięga.
To jest nieprawdopodobne uczucie, kiedy autor pozwala dotykać dzieł. I to, że można ich dotknąć, ja ich wszystkich <laughs> dotykałam, bo inaczej się odbiera. To jest coś takiego, na co nikt nie pozwala, a to jest no, nie do przecenienia, nie do zastąpienia.
Się dowiedziałam, że to jest niesamowicie skomplikowana technika, ileś warstw nakładania, suszenia, polerowania. Niesamowite zupełnie.
Pominąwszy fakturę i technikę, bo wiadomo, że to są nowe nowości, ale takie, takie szaleństwo, takie ja, ja, te, te konie na przykład, to nie tylko technika, tylko one w, w, te, te obrazy w ruchu, one są tak cudowne, tak oszalałe, jakby Martin jeździł na koniach, a on tego nie robi. Po prostu inaczej widzi świat i to jest jego osobiste widzenie. Bardzo, bardzo podoba mi się.
Inspiracją jest doskonałość, jest, jest, jest uproszczenie. Ja się starałem zawsze w swoich obrazach, mimo tego, że robią wrażenie bardzo skomplikowanych i złożonych, one są jakby takim odwrotnością, rewersem tego, co się, co się dzieje w takich formach bardzo prostych, pięknych i, i są po prostu przez to tak zapisane, jakby złożone z dwóch warstw. Ta jedna, ta transparentna, ta, ta gładka, którą tak może widz, że tak powiem, dotykać, jest tą formą prostą, jest tym symbolem tego uproszczenia i to, co się w niej rozgrywa, jest jakby kolejną taką formą nieskończoności tej, tej, tej otwartej, transparentnej przestrzeni.
Widzę to w nowoczesnym tle. W wysokich budynkach, w szklanych budynkach, w doskonałej gastronomii na wysokim poziomie. Nowy Jork, Chiny, ale te Chiny nowoczesne. To jest ten kierunek, gdzie to, co tutaj dzisiaj możemy zobaczyć, topi się w sposób doskonały.